Hej, hej, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na test palety dessi Say Yes, wersja podróżnicza Honeymoon Palette. Tak wygląda okładka. W środku paleta ma lusterko i ma cztery cienie do oczu i cztery produkty do twarzy. Samowystarczalna na pierwszy rzut oka, idealna na wyjazdy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mi z tego wyjdzie, dzienny, <laughs> to zapraszam do oglądania dalej. Nie wspomniałam na wstępie, że jest to paleta by Marzena Tarasiewicz. Jak wiecie, na kanale mam już chyba test dwóch palet, chyba dwóch palet, tak, to podlinkuję, czy tam w opisie. No a dzisiaj bardzo mnie interesująca paleta. Paletę mogę tę dla Was przetestować i dla siebie. Dzięki Ani. Była ona również w paczce z produktami do testów. No i tak, i tak będę machać. Najpierw się przybliżam, a teraz będę swatchować. Yy, czyli najpierw produkt do oczu. Maldives, Paris, Marrakesz i Rom. Dosyć suchy błysk. Cienie kremowe pod palcem. Czyli cztery cienie do oczu i słoczyki. No, wydaje się kolorystyka bardzo użytkowa, bardzo dzienna. Taka dla każdego. Produkty do twarzy Monte Carlo, Las Vegas, Buenos Aires i Tel Awiw. Czyli co tu jest? Róż, rozświetlacz, bronzer i taki puder chyba wykończeniowy, coś w stylu... Oj, ładne od, odcienie. Coś w stylu hourglassowym, tak to nazwijmy, nie? No, zawsze tak już będę mówić przy takich pudrach. Albo ze środka palety Too Faced do twarzy, Natural Face, coś takiego. No, takie lekko satynowe z połyskiem pudry wykoń-, wykańczające. Zaczynam sobie klasycznie od puszystym pędzlem. I dzisiaj zrobimy sobie tak, dzisiaj zrobię tak, postaram się bardzo, po prostu na szybko. Na powiekach nie mam nic, tylko resztki korektora rozklepany, może jeszcze ciut. Yy, wiecie, o co mi chodzi. Siadamy, malujemy się, nie wiem, na wyjeździe, szybciutko, żeby podkreślić tylko oko, ust, oko, twarz, usta i, i lecimy, nie? No, to tak, taki makijaż podróżniczy, tak będę to nazywać.
W ogóle to tak te nazwy cieni to tak sugerują, że to może jest jakaś podróż dookoła świata. Albo nie dookoła, może wzdłuż, w poprzek i na skos. Cień biały, znaczy ten beżowy, dosyć się w palecie sypie na opakowanie, ale na powiece zachowuje się klasycznie, standardowo. Może zmatowię sobie tutaj całą powiekę resztką. Tu tylko delikatnie nabiorę, dołożę i tu resztką. O tak, tak na szybko matowimy. Czyli robię dwa takie same oka. Dobrze, no i co? Intuicyjna paleta, bardzo, no załamanie, tak? Tym brązem, tym samym pędzlem. I już by to wystarczyło. Na twarzy dzisiaj mam podkład, nie podkład, krem B B Purito. Pewnie już test był, wrzuciłam, no ale wiecie jak to jest, nagrywam to razem. Także jak nie widzieliście, to zachęcam, bo mamy tutaj dwa oblicza. Dokładnie. Dwa oblicza. Ani suche oblicze i moje mieszane oblicze. I jak się ten krem B B zachowuje, czy zachował u niej, a u mnie. Tyle o tym podkładzie. Pod oczami mam Claresę. Patrzcie, jakie fajne cieniowanie wychodzi. Nie wiem, jak wyjeżdżacie, zabieracie ze sobą więcej pędzli, czy jakiś jeden, dwustronny. Akurat ten dwustronny, ukochany mój z Glam Shopu, jest y, po praniu, suszy się, więc muszę sobie innymi poradzić, ale też jakby nie narzekam, no bo jeszcze coś mi zostało. Maxi, Maxi zero sześć, czyli y, płaski, ale puchaty. To będziemy robić tutaj tym cieniem.
Będę robić.
O, fajny pigment. No sypie się, jak to Dessi, ale ja lubię cienie Dessi. Z tamtych palet, które już testowałam i które mam, jestem zadowolona. Dzienny makijaż lub na y, wieczorny. Muszę te cienie przetestować, słuchajcie, dobrze, wszystkie. Nie muszę jakiegoś delikatnego makijażu robić, tylko po prostu taki, żeby był może i na tym wyjeździe, na tych wczasach, na tym objeździe światowym i jakiś wieczór, dancing czy coś w tym stylu. Czyli będziemy się świecić. No i patrzcie, no. Bezproblemowo.
No powiem, że ten sposób Małgosi, znaczy to jest pewnie nie tylko jej sposób, ale zawsze matowi tę powiekę. Powiem Wam, że jak cała jest zmatowiona, no to cienie się bardzo równo nakładają i fajnie blendują. Jeżeli da się tylko matowy, jasny cień pod łuk brwiowy i tak troszeczkę tutaj ponad załamanie, to wiadomo, że tam też się fajnie zblendują cienie, połączą ich, wychmurkują. Natomiast w kąciku wtedy mogą się bardziej przykleić, nie? No bo tutaj w tym kąciku, jak, jak nie mamy zmatowionego, tylko przychytujący do siebie korektor lub bazę. Dokładam jeszcze w załamanie. To jest taki mój klasyk, wiecie, załamanie, pod załamaniem, kącik. No i wracam do beżu. A ten y, pędzel to Glam Shop z y, Esencji. Y, ten jaśniejszy brązowy wezmę do dolnej powieki. Delikatnie najpierw. Ciekawa jestem, ile taki film całościowy. Taki dwoje oczu i twarz, ile mi to wyniesie. Może Wam napiszę, ile, ile czasu nagrywałam ten film. I potem widzicie, ile trwa ten film. Ile rzeczy jest skróconych, wyciętych, bo no, no to jest niemożliwe, żeby po prostu nie robić cięć, według mnie. U mnie by to nie zdało egzaminu, bo ja czasami się długo zastanawiam, albo coś beblam i bez sensu, co już tak, nie wiem, wiecie, albo mówiłam, albo się powtarzam i nie musi tego być w filmie. No. Dobra, i teraz tym samym pędzlem to jest klawier, przepraszam, Afekt K M zero pięć, pod lupką czytam. <laughs> Bardzo maluteńko, tak na czubeczek i tutaj tylko troszeczkę przyciemnić dolne, o, przy rzęsach, nie? I maluję się na odległość. Czyli dla tych mniej dobrze widzących, mniej widzących, ta paleta sprawdzi się do szybkich makijaży, gdzie patrzymy tylko w lustro, yy, na przykład w łazience, a nie przybliżamy twarzy bardzo do lustra, ani nie mamy lustra powiększającego. No i co? I teraz błysk. Nie, no bo jak? Chociaż wiecie co, można by było na jednym oku, tak przynajmniej spróbuję. Tym samym pędzlem od Maxi, tylko odwracam, wezmę ten jaśniejszy brąz.
I pociągnę sobie tutaj na, na tym oku bardziej. Zobaczymy, jak się zachowa błysk, nie? A na tym oku zostawię tak, jak jest. Mało matowe też bardzo ładnie się prezentuje. Dobrze, i teraz błysk. Teraz już lustro bliżej, znaczy to powiększające.
Coś źle tutaj zblendowane.
Typowe złotko, bardzo drobinkowy, nawet bym powiedziała toperkowy, bez żadnej kremistej bazy widocznej, prześwitujący cień i lekko osypujący się. Czyli już by można było na jakąś klejącą bazę, chociaż tu korektor był, nie? No, tak. A tu na cieniu prezentować się będzie tak. No i już widać, że się mniej przykleja, chociaż, czekajcie, nie, nawet okej. Do suchego. Yy, efekt jest taki, że tu po prostu stworzyła się baza pod tym złotkiem, nie? Taka z tego cienia. Tak jakby pełniej na tej powiece jest tego wszystkiego. No, tu pyk, pyk. No i dobrze. Zaraz dołożymy jeszcze brązu w kącik. Połączyć na czubeczek i połączyć tutaj. Zawsze sobie tak poprawiam tutaj to blendowanie. Dolną powiekę podkreślać bardziej? Chyba nie. Tak zostawiłabym to. I teraz czwarty pędzel, który będę używać, to do błysku. Pędzel od Zmalo. Błysk na dolną powiekę. Tylko wiem, że on nie będzie taki bardzo widoczny tutaj. Drobineczki będą po prostu. No ale coś się dzieje tutaj w kąciku, nie? I może taką małą zbitą kuleczką sięgnę teraz po rozświetlacz i rozświetlę sobie wewnętrzny kącik. Rozświetlacz też chyba złotawy jest.
Bluzka mi szeleści. Nie wiem, czy tego nie będzie słychać. Lepiej się do filmów może ubierać w bawełnę, t-shirty.
No i co? Teraz twarz od razu, a potem się skończę, nie? No, klasyka totalna wyszła. Podoba mi się. Bardzo prosty, intuicyjny makijaż. Dokładam błysku. No, nie widać go tak, wiecie, z kosmosu. Ale rozświetlać się zapowiada na twarz dobrze chyba. No, zobaczymy, ale jest dosyć złoty, no, jest złoty. Fajna ta palemka tutaj jest na bronzerze, popatrzcie.
Widać? A tutaj jest znaczek firmowy Dessi na pudrze wykończeniowym. Dobrze. Mm, przypudrowana jestem Kobo Wedding Day i na tym Purito. I teraz, chociaż na początku Banana Loose Powder znam, ale troszkę się świeciłam, sypie się bronzer. Troszeczkę. Ok, jaki kolorek będzie? U, jest pigment, słuchajcie, jest pigment i dosyć ciepły. No ale skoro robimy objazd świata do palmy, nawet to będzie to piękny bronzer do opalonej skóry, bo ma dosyć mocny pigment, a dopiero tak jedno zanurzenie było, czekajcie, tutaj dołożę, no dosyć mocny. Mhm, ale kolor jest ładny, ciepły, ale ładny. Bym powiedziała nawet taki neutralny. Kurde, dobrze, zapomniałam o pudrze, nie? Zaraz zrobimy drugą stronę z pudrem. Pudry nakładam takim zazwyczaj grzybkiem. Zobaczymy tu na czole. Tak, będzie poświata, będzie się troszkę ten zapach. Dessi ma ciekawy zapach, taki delikatny. Na pewno to jest jakiś kwiatowy zapach, ale taki, no nie wiem, taki, nie wiem, taki, taki wysokopółkowy bym powiedziała. Bardzo ładnie skóra wygląda. No, powiem Wam, że ładnie. Nawet lekko jakby dodało to koloru. No, bo on ma taki dosyć ciemny nawet ten kolor. No mówię, no do opalonych chyba będzie ideolo. Czy Wy widzicie różnicę? O, no. Dobrze, no i teraz ten bronzer. No puder. Mi się podobają takie pudry. <laughs> Bardzo mi się podobają. Bronzer teraz na drugą stronę. Zobaczymy, jak na tym pudrze on się zachowa. Jeszcze chwilkę, jeszcze momencik i twarz gotowa. Chcecie naprawdę super pędzel do konturowania, w którym się zakochacie i nie będziecie się mogli od niego od-, odkleić i ręka będzie Wam sama po niego lecieć, a jak będzie brudny, to go szybko umyjecie, żeby wysechł, żeby go znowu móc używać, to naprawdę polecam Schebę F zero dwa. Bo on nie jest za wielki, on po prostu jest idealny. Bardzo podobnym pędzlem jest ten z Glam Shopu, który też lubię, T sto dwadzieścia pięć, ale widzicie, używam zazwyczaj tego.
No to jest mój po prostu must have i, i taki must. I ile razy on był już myty, a nic się z nim nie dzieje. A mam go chyba z cztery lata, pięć. Przechodzimy do różu. O, dwadzieścia cztery minuty nagrywam. No to jak taki będzie film krótki, to chyba ma pigment. Posypało się. Tak, bardzo widoczny, bardzo widoczny. Mhm.
Uuu, uuu.
No dobrze. Zarumieniłam się z tej, z tego wysiłku podróżniczego. <laughs> Ale nie jest źle chyba. Jest mocno, ale fajnie. No do kamery to jest fajnie chyba. Tylko ja tu widzę na żywo. Uh. Ale nie jest to chory efekt gorączkowy.
Pędzlem od pudru troszeczkę sobie to złagodzę.
A tu mamy pędzle, które uwielbiam do różów. Ten, ten do różu i do rozświetlacza, a ten do rozświetlacza. Wachlarzyk z Glam Shopu i Boho Beauty komunikatywnie, rewelacyjny. Też do pudrowania okolicy pod okiem, ale ja tego nie robię. K cztery ten jest. Taki języczkowy, fajny pędzel, więc tak, też, też mogłam nim róż nałożyć, ale lubię też tym. A to jest Glam Shop. Nie, to jest właśnie Rossmann. Rossmann z tego, wiecie, Beauty. Nie zapomniałam tej firmy. Taka Rossmannowa firma. Dobra. Nieważne, nieważne, nieważne. Bierzemy rozświetlacz i czuję, że to będzie złotko. Znaczy widzę, że to będzie złotko. Lekko tak, o. Widzicie, ile się nabrało? Ale jest przepiękny. W konsystencji ładnie wygląda. Trzeba rozetrzeć, żeby wydobyć blask, bo tak to jest dosyć jakby pudrowy, ale wygląda ładnie. I dołożę troszeczkę. Niespecjalnie podkreśla strukturę skóry, także ok. O, jak nałożyłam dużo, to zrobiła się taka powłoczka mączno świecąca, ale jak się rozpracuje, rozmasuje, jest ok. Po pierwsze, że ja lubię bardzo takie kompletne palety. Moim ulubieńcem jest Kobo Admire Me. Dawno jej nie używałam. Też nudy, yy, produkty do twarzy trzy, bez żadnych takich pudrów. Ładnie wygląda. Chyba ładnie, nie? To już wy ocenicie, ale... O, tu nie, tu nie, tu nie trzeba złotego sobie dodawać. I teraz bardzo delikatnie różu nabieram, bardzo. I do, dołożę tylko na rozświetlacz. Ja Wam zaraz coś z bliska pokażę, bo to mnie zastanawia. Czy ten róż się taki zrobił, czy on... No nie wiem, do którego momentu się nagrało, bo już się zapatrzyłam na siebie i paletę i nie widziałam momentu, kiedy się aparat wyłączył. Mam nadzieję, że to nie było zbyt dawno temu, że nakładanie rozświetlacza żeście widzieli. No chociaż ja to stwierdzę w montażu. Dobrze, jakby nie, to rozświetlacz jest bardzo ładny, bardzo ładny, a taki w punkt akurat, jak dla mnie, troszkę złoty, ale mówię, to jest paleta wyjazdowa na podróże, więc przypuszczając zamysł Marzeny, wydaje mi się, że specjalnie taka jest troszeczkę do opalonych cer. I teraz właśnie, co Wam miałam pokazać? Teraz tak, róż wydaje mi się marmurkowy. Ma troszkę jakby łatek brązowych i różowych. Popatrzcie, ja ściemnię ekran. Widzicie? O, o. Więc tak, y, bardzo twarz wydaje mi się taka, może nie, że świeża, ale taka świeżo przydymiona. Taka muśnięta słońcem właśnie, muśnięta słońcem.
Jakbym była na wczasach.
Dobrze, skończę się, wykończę, wracam na podsumowanie, takie króciutkie. Tak się prezentuje skończony makijaż. Mogłabym postawić na czerwoną pomadkę, jednak dzisiaj zachciało mi się innej, brązowej. Tak mnie nastroiła ta paleta, ale najpierw co nałożyłam? Tak mi się w brązy dzisiaj pojechało. Linia wodna, kredka Golden Rose czterysta dwadzieścia sześć. Baza na rzęsy górne Variete Eveline i na górne i dolne rzęsy tusz brązowy z kolekcji Pumpkin Bell dla Biedronki. Nawet już doszedł do siebie. A właśnie, eyeliner Eveline brązowy, no i usta. Konturówka z kolekcji Bell dla Biedronki, Pumpkin W odcieniu takim ładnego brązu. Nie wiem, czy jeszcze w ogóle jest do dostania to, ale to jest brąz, który toleruję, taki chłodniejszy troszkę. Pomadka Kiko w odcieniu sto trzy z tą bazową, taką kolorystyczną stroną i top coatem. Top coatem? Top coat, no chyba top coat. Tak, to jest top coat Brilliant. Wyjęłam paletę Kobo Admire Me, żeby Wam pokazać, jak się obok siebie one prezentują. I zdecydowanie paleta Kobo jest chłodniejsza w przypadku produktów do twarzy. Ta ma jeden plus, bo ma jeszcze te trzy cienie, które można stosować do brwi. No ale no tutaj nie wiem, czy ten do brwi by po, dobrze pasował. Chyba nie. Chociaż on jest dosyć chłodny, ten brąz. No. Ale to już kwestia wypróbowania na sobie, nie? Do mnie raczej nie. Tutaj mam więcej możliwości. Tak się prezentują obok siebie, no to już pokazałam. I teraz tak, przechodząc do podsumowania palety z Dessi we współpracy z Marzeną Tarasiewicz, to powiem, że Marzena zrobiła po prostu fantastyczną paletę wyjazdową. Oczywiście ona się nazywa Honeymoon, no, miesiąc poślubny, ale podróż poślubna, miesiąc poślubny. No ale czy, no może patrząc na róż, to to jest zarumieniona panna młoda, tak?
Panna stara.
Ale biorąc tę paletę na wyjazd, mamy wszystko na twarzy zrobione. W sensie cieniowania, konturowania. Także no i naprawdę kolory są piękne, letnie, no bo ta właśnie, ta jest taka bardziej chłodna. A tutaj mamy idealną paletę wyjazdową na raczej ciepłe okresy swojego podróżowania. No i tyle. Ja z mojej strony Ani bardzo dziękuję za podesłanie palety do testów. Mm. Powiem, że się chyba zakochałam w tej palecie. Ja uwielbiam takie całościowe palety, złapać, pomalować całą twarz i lecieć. Hmm. Jeżeli o mnie chodzi, to troszeczkę, no fakt, można sobie pomóc, y, oczy pomalować, bardziej rozświetlić tym mm, rozświetlaczem, ale coś by mi tutaj brakowało, coś mi tu brakuje, wiecie? Brakuje mi mojego takiego koloru rose goldowego, żeby był jeszcze jeden tutaj, tu, ciemniejszy błysk, właśnie w taki rose goldowy kolor. No, ale zawsze coś, zawsze coś, nie można mieć wszystkiego. Niemniej jednak nie, no, paleta jest samowystarczalna i rewelacyjna. W pracy cienie rewelacja. Blendują się, chmurkują, przechodzą jeden w drugi. Ładnie się nakładają, kleją, na policzkach nie mam osypu.
A produkty do twarzy są dosyć mocno napigmentowane i bardzo dobrze moim zdaniem, bo jeżeli jesteśmy już na tym wyjeździe, nie tylko panna młoda może jechać w podróż, nie taką poślubną, ale wiadomo, jakąś tam podróż, wycieczkę i naokoło świata i tak dalej, no to sobie zabierze tę paletę, nawet taka pani, wiecie, troszkę leciwa, starsza. <laughs> Dlaczego ma sobie nie zabrać takiej palety? Opali się, no i będzie pięknie wyglądać, bo weszłam do łazienki i powiem Wam, że w lustrze łazienkowym, kurczę, spojrzałam, mówię, no jak ta skóra ładnie wygląda. Już pomijając, że podkład nie za ładnie wygląda na mojej skórze, ten z Purito, ale wiecie, chodzi o barwę, o tonację. Jest taka naprawdę taka wakacyjna ta, ta twarz, no, taka cera wakacyjna. Lub po prostu wakacyjna, ale taka, wiecie, niekoniecznie wakacje, nie? Można sobie jechać w zimę do ciepłych krajów. No, o to mi chodzi.
Swoją drogą mogłoby się już zrobić ciepło, bo już mnie te zmiany temperatury wkurzają.
Także paleta Dessi Say Yes, Marzena Tarasiewicz, Honeymoon Palette. Jak najbardziej na tak. Jestem zachwycona kolorystyką, jakością, formułą. No, nie wiem. Ja Dessi lubię. I zapach. Delikatny, subtelny, ale taki... No, taki... No nieokreślony, jakby takie świeże perfumy zwietrzałe już na ciele. Takie, wiecie, zdmuchnięte wiatrem. O. No, takie, tak mi się to kojarzy. Jeżeli jesteście tu niedawno lub po raz pierwszy, a macie zamiar wracać raz na jakiś czas obejrzeć mój film, jeżeli Was produkt, który akurat w filmie pokazuję, zainteresuje, to poproszę łapeczki pod filmem, poproszę subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. A propos dzwoneczków, jeżeli nie chcecie dostawać powiadomień, to możecie nie włączać dzwoneczków. No i nie będzie wyskakiwać nic. No i także to już by było chyba na tyle.
Zapomniałam, co miałam powiedzieć.
Ogólnie o łapki i subskrypcje zwracam się do wszystkich osób, które oglądają. Jeżeli Wam się film podobał, jeżeli... A napiszcie właśnie mi w komentarzach, czy macie tę paletę, bo ona nie jest taka, taka nowa, taką nowością na rynku. Czy macie tę paletę i czy jesteście z niej zadowoleni? Lub czy macie zamiar ją kupić być może po tym filmie. Och, to by było dla mnie bardzo, wiecie, takie satysfakcjonujące, że staram się rzetelnie przetestować jakość, ocenić, war-, nie wartość, ocenić jakość, tak. Dobrze, trajkota. Kończę. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka, spotka i do następnego. Hej, pa, pa!